Hej! Dzisiaj będziemy korzystać z książki Narysuj swoje uczucia. Jest to dziennik kreatywny, który pomoże nam nawiązać kontakt z emocjami poprzez sztukę i jest to książka Rukmini Poddar. I dzisiejszy nasz temat to interpretacja i tytułowanie obrazów jako emocji. Poświęciliśmy trochę czasu na opanowanie podstawowego języka wizualnego, więc teraz, gdzie poświęciliśmy ten czas? Na innym kanale, Oczami O C D, więc zapraszam. Tu lecimy dalej z tematami. Więc teraz możesz spróbować zinterpretować różne obrazy jako emocje. Pamiętaj, tu nie ma błędnych odpowiedzi. Po prostu zauważasz kształty, kolory, linie oraz wzory i przypisujesz im określone znaczenie. Tu mamy piękne te wszystkie wzory. Wykorzystując umiejętności przyswojone w tym rozdziale, stwórz w pustych prostokątach własne kompozycje, podpisz każdą z nich. Narysuj własną kompozycję, czyli jakby wybierz jeden ze swoich obrazków z poprzedniej strony i rozbuduj, tutaj macie wszystko pokazane, i rozbuduj go tutaj. Wykorzystaj podstawy omówione w tym rozdziale: linia, kształt, wzór, kolor i skala. Proponuję sięgnąć po szkicownik i stworzyć własną kompozycję w swoim szkicowniku. Spróbuj wydostać się ze swojej strefy komfortu, stawiając duże, śmiałe kreski i używając innych przyborów niż zazwyczaj, na przykład farb akrylowych lub pasteli olejnych. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak Wam poszło z tym zadaniem. A my widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Bye!